Siemanko, wiele osób mi się pyta, który silnik wybrać, jeden osiem turbo czy jeden dziewięć T D I. Dzisiaj mamy tu dwa ciekawe auta, jeden osiem turbo popularny i jeden dziewięć T D I A R L, czyli jedna z najlepszych wersji tego silnika, a jedna z najmocniejszych, bo jeszcze jest Ibiza troszeczkę mocniejsza, ale tutaj mamy A R L-a, no i jeden osiem turbo, sto osiemdziesiąt koni było seryjnie, tutaj jest troszeczkę więcej, ale będziemy mówić tak jak o serii. Mamy dzisiaj gościa, Roberta.
Siemanko.
Siemanko. No i Robert jest tutaj posiadaczem, y, tego właśnie A R L-a.
Tam.
Kiedyś generalnie już nagrywałem taki odcinek, troszkę takie porównanie, ale tam wszystko nie dopowiedziałem do końca. Też wtedy dopiero zaczynałem przygodę z jeden osiem turbo, tam jeździłem jeden dziewięć T D I, więc nie mogłem też obiektywnie do końca powiedzieć. A dzisiaj mamy gościa, który ma jeden dziewięć T D I A R L-a i on opowie troszeczkę więcej o tym silniku, o kosztach, a ja powiem o jeden osiem turbo. No i to już sobie obiektywnie każdy oceni, co woli, no bo zdania są podzielone, tak?
Dokładnie.
No, no bo te silniki są bardzo podobne i to już po prostu sami sobie zdecydujecie po tym odcinku, czy wolicie to auto, czy to auto. Jeśli wam się spodoba też taki odcinek, to potem porównamy sobie też inne jakieś silniki, na przykład trzy litróweczkę diesla, czy i trzy litróweczkę benzyny. Też wtedy trzeba będzie pomyśleć, w jakim aucie też, bo to są różne wersje. Zacznijmy sobie może opowiadać wizualnie o tych silnikach, bo praktycznie one niczym się nie różnią wizualnie. Z prawej strony mamy zbiornik płynu chłodniczego, zbiornik płynu do spryskiwaczy. Po lewej stronie mamy filtr powietrza, filtry, dolot. Schodzi...
Turbo też tam z tyłu.
Tak, turbo też jest z tyłu, intercooler jak się robi to tak samo praktycznie też.
No dokładnie, to wszystko.
No, cztery cylindry i tutaj, i tutaj. Tutaj macie rozrząd, tak samo pasek. Tutaj tak samo macie po lewej stronie. Obudowy macie tak samo. Cały pas przedni jest praktycznie to samo. Filtr powietrza, cały tutaj tip idzie, jakby tam też był tip zrobiony, to by też tak samo szło. Tutaj jedyne co, no to mam zawór D V dochodzi. Koszty utrzymania, bo to pewnie Was najbardziej ciekawi, dla zwłaszcza młodych kierowców.
Rozrząd no około tam chyba sześćset siedemset złotych.
sześć, tak, tak, same części.
Same części.
No to w jeden osiem turbo podobnie, pięćset chyba sześćdziesiąt złotych, zestaw paska, y, rozrządu z Continent, tak, Continentala i pompa wody H E P u chyba sto sześćdziesiąt złotych, no to też.
Z Continentala, no, no to już no. Ja też mówię w zestawie z pompą.
Aha, pięćset, pięćset.
Tak, sześćset złotych już w zestawie.
Aha, no, no to, no to w jeden osiem, tak, w jeden osiem turbo chyba siedemset, plus niestety w jeden osiem turbo dochodzi łańcuszek osobno.
Z pompą. Pasek Continentala. Wszystko. Już.
Tak, w dieslu nie macie łańcuszka, yy, rozrządu osobno, a łańcuszek też swoje kosztuje cały ten zestaw, yy, z tysiąc złotych chyba, z całym zestawem, ale za to ty masz pompowtryski, tak, tak,
Pompowtrysk, które to swoje kosztują gdzieś z regen-, do, do regeneracji cztery, albo kupić dobre wtryski, to jest granica gdzieś dwa i pół tysiąca, nawet, nawet trzy, z tego co widziałem.
dwa i pół, trzy tysiące za regenerację, a nie mówimy tu o nowych wtryskach.
Tak.
Nowe to w ogóle rozjazd cenowy, więc pompowtryski masakra.
Masakra. To jest masakra.
Y, tutaj natomiast mamy wtryski po prostu, no i jak tak patrzyłem, no to jeden wtrysk, taki jak ja mam Boscha czterysta czterdzieści, no to kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych jeden. No to Za nowe, no ja mówię o nowych, no to macie tysiąc złotych za, za cztery wtryski, no to to jest nic w porównaniu do y, diesla, więc tutaj na plus jeden osiem turbo.
Dokładnie.
Sprzęgło, y, czy tutaj, czy tutaj to jest dwumas.
Dwumasa.
Tak, tu i tu jest dwumasa, więc koszty też podobne.
Ja robiłem sprzęgło, jeszcze tam kewlarem ubite.
No ja też.
No, no ale to różnie biorą za, wiesz, za wyjęcie, wiesz, to wiesz, od i trzysta i pięćset i wiesz.
No, wyję-, no wyjęcie skrzyni, ja chyba cztery stówy za wyjęcie skrzyni samo.
Za samo wyjęcie.
No i potem włożenie, nie?
No.
No, tylko że ja mam cztery na cztery, to tutaj jest w ogóle jeszcze wózek trzeba wziąć i to jest w ogóle robota, więc to chyba z tym wózkiem.
No właśnie. Ja, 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 a nie.
Dwumasa, więc rusza się bardzo podobnie, czy jeden osiem turbo, czy jeden dziewięć T D I. Ja, nie, ja jeździłem tymi, tymi, nie widzę różnicy. Rusza się tak samo fajnie. Podstawy, oleje, filtry, to jest wszystko też to samo.
Dokładnie.
Koszty takie same. Ja nawet y, chyba taki sam olej lałem do jeden dziewięć. Teraz tutaj leję pięć W czterdzieści Motula.
Ja też.
No, no to takie same nawet oleje lejemy. Turbina, bo powiedzieliśmy o sprzęgle, powiedzieliśmy o takich podstawach, filtrach. Ja mam K zero trzy, no i taka turbinka kosztuje chyba z tysiąc złotych, no gdzieś tam wyrwiecie za tysiąc złotych. U Ciebie jest?
To jest chyba G T siedemnaście czterdzieści dziewięć V B.
Okej, takie ten, no i ona tutaj widzieliśmy osiem stówek, do mnie K zero trójeczka też dziewięć, dziewięć stówek, tysiąc złotych, zwykła K zero trzy, bo potem K zero cztery też wychodziły w S trójkach, ale to już w dwieście dwadzieścia pięć koni, w dwieście dziesięć koni. No u mnie jeśli jeszcze chodzi o jeden osiem turbo, no to na pewno dochodzą cewki, yy, cztery sztuki oczywiście, no to cewki tam yy, zaczynają się od dwustu tam pięćdziesięciu chyba złotych, cztery sztuki, yy, takie lepsze, te czerwone kosztują trzysta chyba sześćdziesiąt złotych. Yy, u Ciebie natomiast tak, świeca żarowa, sto chyba,
Świece żarowe. siedemdziesiąt, gdzieś koło dwieście złotych, zależy też wiadomo jakiej firmy, co tam się chce kupić.
tak. U mnie świeca zapłonowa, cztery sztuki, N G K, ja mam tutaj no to sto dziewięćdziesiąt cztery złote. To, to nie są duże koszty, to ogólnie są auta, właśnie to są takie fajne silniki, zwłaszcza na początek, ale w jeden dziewięć T D I na pewno też szklanki dochodzą, nie? Zagłębiłem się troszeczkę w temat, bo nigdy z Robertem nie mieliśmy takiej sytuacji, ale w tych jeden dziewięć lubi się też wycierać wałek rozrządu, no i wtedy już kupujemy komplet z tymi popychaczami. No i za taki zestaw trzeba liczyć tysiąc dwieście złotych plus oczywiście robota mechanika. Ty nie wymieniałeś tego nigdy, nie? Nie miałeś takich ten, to raczej...
Mam pięć lat auto.
Tak, ty ile tu już masz przebiegu w tym jeden dziewięć?
czterysta dwanaście lub czterysta piętnaście.
No to zobaczcie, czterysta piętnaście, ja mam...
I przez pięć lat mi się nic nie działo.
Ja mam dwieście sześćdziesiąt dziewięć tysięcy.
A tak kurwa bieżnik spaliłem.
To, w dieslu na pewno macie newta więcej.
trzysta dwadzieścia.
Tak, trzysta dwadzieścia newtonometrów w benzyniaku będziecie tu mieć napisane, bo nie wiem ile jest dokładnie w serii. Kiedyś jeździłem jeden dziewięć T D I i on faktycznie od zera do stu robił naprawdę cały czas mielonka, bo tam był napęd na przód. Ale jeżdżąc benzyną zauważyłem to, że jak wyjeżdżam na autostradę, lecę to sto pięćdziesiąt, sto czterdzieści, to on cały czas chce iść do tych tam dwustu. Wiadomo, jak masz zrobionego A R L-a, no to tam on, on też będzie szedł swoje.
Diesel na niskich obrotach szybciej się rozpędza po prostu i tutaj.
Ta, ta, tak. A benzyna potem nadrabia, tak. Tak się mówi, że Gdzie diesel kończy, tam...
Dokładnie. Się kończy, tam benzyna zaczyna.
No i coś w tym jest.
Coś w tym jest.
Jedni wolą właśnie gdzieś na trasy dieselek, wiadomo, też lepszy, bo spalanie.
Ekonomiczniejszy.
Tak, samo spalanie powiedzmy, no ty, tobie ile spala?
Średnio wokół komina, nawet jak jeżdżę, to tak do ośmiu i pół litra, a w trasie naprawdę załadowany na wakacje, jak jadę, to poniżej szóstki jestem w stanie nim zejść. Do stu dwudziestu na godzinę bez żadnego problemu.
Tak, no ale takie średnie, uśredniając no to sześć i pół, sześć i pół, siedem litrów.
sześć i pół to takie siedem litrów, tak.
W jeden osiem turbo średnie spalanie przy spokojnej jeździe to jest gdzieś tak dycha. No u mnie to jest średnie spalanie gazu piętnaście litrów, benzyny no to tak dwanaście trzynaście, ale ja mam zmodyfikowane, a seryjnie no to dziewięć dziesięć litrów w trasie, no gdzieś przy upalaniu, przy jakimś tam do pompowaniu, no to i z piętnaście wam łyknie, bo benzyna ma to do siebie, że właśnie z tymi spalaniami jest różnie. zero sto one robią seryjnie, twój ile, ile robi?
osiem przecinek dziewięć to.
osiem przecinek dziewięć, jeden osiem turbo robi siedem sześć, no ale wiadomo, że też trzydzieści koni więcej swoje robi.
Różnica między benzyną a dieslem, no to generalnie jest taka, że wiesz, jak masz założony gaz, no to wiadomo, że odchodzi ci już to miejsce na, na koło zapasowe, że bagażnik już masz bardziej ograniczony.
Na, na koło zapasowe, tak. Mhm.
Ja tego problemu, że tak powiem, nie mam, stąd też padło na to, żeby po prostu bagażnik mi jest potrzebny, żeby ten diesel był, żeby to koło zapasowe zawsze było.
Jeden. Tak. Za chwilę damy też porównanie, odpalimy. No ty masz, to też jest trochę niesprawiedliwe, no bo tutaj jest seria, nic tak nie było.
Seryjny, nic, nic nie robię.
No to sobie zobaczycie, jak chodzi seryjny dieselek jeden dziewięć T D I. Ja miałem przelot, no to tak troszeczkę brzmi agresywniej, ale też nic takiego nie wiadomo co, przy zmianie biegów lekki efektowy. No dźwięk na pewno na pełnym przelocie jest dużo fajniejszy niż na przelocie w dieslu. Seryjnie ten Leon no też tak nie brzmiał do końca. I dieselek. Więc tak jak widzicie, porównanie dźwięku z policją będziecie mieć większy przypał w jeden osiem turbo, bo jednak jak zrobicie sobie wydech, to co jakiś zlot, spotkanie to jest masakra. A tutaj jednak tak, no.
Cisza, nie mam żadnych problemów z policją.
Chyba żebyś sobie koła wypchał na parę ten, to...
Jeżdżę na dziesięciu calach latem i jakoś też mi się do tego nie przypierdzielają.
Tak? Macie też silniki, które są wzdłuż umiejscowione. Nawet chyba jeden dziewięć jest jakiś wzdłuż? jeden osiem turbo na pewno jest w Audicach.
A nie wiem, czy jeden dziewięć w Passacie, czy nie wiem, czy nie jest też w drugą stronę.
Tak, możliwe. No ale tutaj mamy poprzecznie. Yy, I teraz tak. Jeśli chodzi o modyfikacje takie silnikowe, yy, koszty no na pewno wtryski w dieslu, jak sobie chcecie, tak, pompowtryski chcecie większe, no to tam już w-, dochodzi wam same pompowtryski, to już jest koszt.
Pompowtryskiem.
Na przykład dajecie wtryski z trzylitrowego diesla. Dodatkowo intercoolery ten sam koszt, bo to jest tak samo.
Zależy od wielkości, no nie? I od szerokości.
Ta, tak, no ja mam idealnie pod ten zderzak, żeby nie ciąć kratek. To nie, nie wiem, bo ja nie robiłem intercoolera.
No właśnie.
To już rap.
Ja wiem, że jak tam, kurde, bym chciał właśnie intercooler dołożyć, to chyba sery, znaczy się o tych samych wymiarach, tylko z odpowiednią przepustowością, no to tam około tysiąca siedemset,
Ale
tysiąc siedemset złotych, tak jak mówiłeś.
około tysiąc siedemset złotych.
No, no to wtryski, turbiny, to też są potem już koszty, y, się daje nawet z Vito Mercedesa, wiem, że dają.
Podobno, podobno.
Tak, no i mój, mój znajomy miał, trzy, tak, trzysta koni miał w jeden dziewięć T D I A R L i tam miał z Vito turbinę, nie wiem jaki koszt.
Z dwa dwa. Z dwa dwa.
U mnie natomiast turbinka K zero trójka, jeszcze trzy, hy-, tutaj mam hybrydkę, no to to też jest koszt tam z tysiąca chyba złotych za przerobienie na hybrydę. K zero cztery, potem to już są koszty troszeczkę większe. Ja myślę, że to podobnie, y, będzie wyglądać cenowo.
U mnie jak no, o modyfikację turbiny, to chyba z y, trzylitrowej Audi było.
trzylitrowej Audi? Okej.
Generalnie chyba największa różnica to jest po prostu na tych pompowtryskach, no nie?
Tak.
Ale biorąc u ciebie e, co ten łańcuszek dokładając, a tutaj ten, to można powiedzieć, no diesel, diesel jest troszeczkę droższy w utrzymaniu, trzeba to jednak powiedzieć stanowczo, no ale, ale to nie są nie wiadomo też jakie tam koszta.
No, no łańcuszek jest jeszcze do Tak. Tak. Bo... Tak, niebagatelne. I...
Skrzynię jaką masz? Szóstkę? Ja też mam szóstkę też.
Tak, sze-, tak, skrzynia jest szósteczka, w jeden osiem turbo w ośce, w napędzie naprzód macie troszeczkę chyba dłuższe te przełożenia. Ja mam ciut krótsze, no i tak swoje.
Ja skrzynię zmieniałem, to wiem, że mam z tą, z tym najdłuższym, tą, tą najszybszą niby.
Mhm. No i jaka cena takiej skrzyni?
Bo też mi się udało akurat tam tanio wyrwać po kosztach, ale tak to używana to gdzieś tam sześćset złotych gdzieś, gdzieś w takich granicach.
Sześć. Przyjeżdża kupiec, co na przykład w jeden dziewięć T D I byś, y, polecił sprawdzić w pierwszej kolejności?
No dwumasa czy nie bije, no nie, no to, to dwumasę sprzęgło trzeba posprawdzać dobrze, no bo to wiadomo, że to są takie, no to już to, to, to te największe koszta są, no nie?
Tak. No, dwumas, turbo, czy jakoś nie kopci za bardzo?
Turbo czy tam, dokładnie. Skrzynię warto sprawdzić, bo te szóstki, no to wiadomo, piątka, szóstka potrafi czasami wyjść, już to, ale to słychać, no nie, że, że, że to wyje podczas jazdy.
Wy, wyskoczyć.
Na obronę diesla mogę powiedzieć to, że użytkuję go pięć lat i naprawdę wolę wizualnie coś tam podokładać, no bo mechanicznie to ja w tym samochodzie nic nie robię. Takie podstawy, co tam wiadomo, oleje, po prostu filtry, co się robi podstawowo, to tak, to, to ja poza tym to nic w tym samochodzie. Nie mam z nim żadnych problemów.
No, montaż gazu, y, w takim jeden osiem turbo dochodzi wam koszt czterech tysięcy, jeśli chcecie normalnie jeździć. Możecie, tak, możecie też kupić sobie, y, z już gazem, ale wtedy nigdy nie wiecie, kto
Sporo.
Pewnie.
to robił. No najlepiej mi się wydaje Staga, y, brać, to możecie mieć takie pewność, ale nigdy nie wiadomo, jak to tam jest zrobione. No ja mam zapas mocy tutaj na tym gazie trzysta dwadzieścia koni, ale podobno z tego, co mówił gazownik, no to trzysta czterdzieści ogarnie, nie? Ale tak papierowo jest trzysta dwadzieścia koni, bo to jest podwójny reduktor w kole. Co mogę teraz wam tutaj wstawić, bo nie pokazywałem tego. Warto też wspomnieć tak wizualnie, no oba te auto to są Top Sport w jeden dziewięć T D I możecie kupić tak zwaną Cuprę cztery, wtedy macie napęd na cztery koła. W benzynie no to macie Cuprę R typowo, tą dwieście dwadzieścia pięć koni, macie Cuprę R, y, tą A M K dwieście dziesięć koni, macie też właśnie tą sto osiemdziesiąt koni ośkę. Ja mam tą, y, jeden osiem turbo sto osiemdziesiąt koni, ale cztery na cztery wersję. To jest po prostu Top Sport cztery na cztery, tak to się nazywa. Ty masz Top Sporta ośkę jeden dziewięć T D I A R L.
Oś.
Teraz możemy przejść do twojego auta, tak sobie po prostu je obejrzymy wizualnie, już typowo tak dodatkowo do filmu mojego, już typowo znacie, wiecie co, jak on wygląda. Jeśli nie znacie, no to zobaczcie sobie poprzednie filmy.
Humans, what have you learned? I was programmed to beat you.
Jeszcze nagrywając przebitki mówiliśmy sobie tak o doładowaniu turbo. No tutaj jeden trzy bara ładuje mi, ale to jest już takie większe troszeczkę doładowanie. A normalnie no to zero dziewięć gdzieś tak chyba bara ładują te jeden osiem turbo seryjnie. Yy, tobie w dieslu ile tam ładuje?
zero sześć, ja mam gdzieś zero sześć na maksa, do zero osiem to, to jest, to jest zero sześć jest taki standard chyba w stu pięćdziesiątce.
Okej. Okej, ale potem pod te większe moce na pewno jest dużo większe doładowanie niż w benzynie.
Tak.
Zrobię map sensor chyba i...
Map sensor wymieniając z trzech barów nawet na cztery bar, czterobarowy.
Tak, tak, i wtedy wam ładuje grube, grubo. Wtedy trzeba wszystko mieć szczelnie, żeby nic wam żadnego węża nie wywaliło.
Grubo ciśnienie.
Podsumowując, jeśli chodzi o części eksploatacyjne, no to dieselek jednak jest troszeczkę droższy w utrzymaniu, natomiast jeśli chodzi o spalanie, no to wiadomo, dieselek na plus. Spalanie dopiero wam się wyrówna w momencie, gdy założycie gaz, no ale jednak na ten gaz też trzeba troszeczkę wydać pieniążków, no i też co jakiś czas i tak benzyny będzie trzeba dolać, więc mniej więcej wam będzie to wychodzić na równo. Według mnie oczywiście oba te silniki to bardzo dobre silniki, wytrzymałe. Na ten moment oczywiście wybrałbym jeden osiem turbo, bo jednak lubię ten dźwięk, fajnie się wkręca na obroty, nie ma takiej zamuły przy wysokich prędkościach. No ja osobiście na ten moment wolę benzyniaka, ale oczywiście do diesla też nic nie mam i chętnie jakbym mógł mieć drugie auto na ten moment, to też bym sobie dieselka jakiegoś tam wziął.